Że chłop najpierw śpiewa Czerwone korale. Piotr, pośpiewaj no z ojcem. Jezu, ojciec, teraz się nie słucha już takiej muzyki. Teraz jest dubstep. Ale obciach, ja pierdolę, mówi Piotr. Synku, tatuś już jest gotowy. I tatuś się przerobił na Skrillexa. Pośpiewajmy razem Skrillexa <laughs> z dubstepu. Jezu, dubstep, tego już nikt nie słucha. Teraz liczy się tylko ekipa, pisze Piotr. Tatuś dalej chce dobrze dla syna i mówi: Piotr, tatuś kupił ci Majkelki i lody ekipa. Jezu, ojciec jak zwykle spóźniony. Jak chce łabubu. <laughs> Jak chce łabubu. Piotr, tatusia nie stać. Ale mam pomysł. Wypłać sobie z mojej polisy na życie. <laughs> I stary się zabija. Skacze na banie. Mam łabubu, ale nie ma ojca. I teraz sam Piotr śpiewa Czerwone korale. <laughs> Oh man. Smutne i śmieszne zarazem, nie? Ach, te memy z nosaczem. Cześć Piotrek. Tak jak ty też mam 7 lat i uwielbiam grać w piłkę. Może spotkamy się w jakimś opuszczonym domu. <laughs> Niech to będzie nasz mały sekret. Piotrek? Kurwa, niech to już <laughs> przestaje być śmieszne. <laughs> Ach, memy z nosaczem. Zawsze bawią.